Siema, to ja, Antogame, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Nie spodziewaliście się tej gry, co? Nie, nie spodziewaliście się, ja wiem, że wy się nie spodziewaliście. Dzisiaj Minecraft na kanale, tak. Dzisiaj będziemy grać takim oto skinem pieseła. I gram dzisiaj w Minecrafta wersja 1.1.1.1. Tak. Dzisiaj budujemy łóżko, już mam tutaj troszkę tam przygotowane. No i my się widzimy w <laughs> odcinku, bo gadam trochę bardzo energicznie sobie. O tak. No dobra, już jesteśmy. No i już mam tutaj coś tam ogarnięte trochę. I ja nie wiem, co dzisiaj robimy. No, dzisiaj już łóżko na pewno zrobię. Minecraft bez modów, oczywiście. Tutaj macie pułapkę na zombie. Taką sobie zrobiłem, która jest celowa. No i jak chodzi o to, że jestem noobem w tę grę. Nawet łóżka nie mam teraz. No to dzisiaj sobie to łóżko zrobimy. Tylko tam, zrobię dzisiaj takie coś się porobimy dzisiaj w Minecrafcie. Coś tam sobie porobimy. Dzisiaj to jest idealna mapka na odcinki. Specjalnie nazywam to na odcinki, bo tak. Mam bardzo dużo światów. Jednym gram na... To jest jedna mapa, to jest z kuzynem, na który pojawi się jeszcze odcinek z Minecrafta. Tylko my musimy się jakoś ugadać, bo mu się nie chce wrzucać tego i nie potrafi. No i tak. Dobra, przejdźmy sobie do tutaj craftingu naszego. Ja mam tutaj naprawdę szok. Szok, co ja tutaj mam. Anedyt. Deski dębowe sobie zrobimy, bo czemu by nie. I co to zrobimy ten anetyst i łóżeczko. Najważniejsze, czyli łóżeczko. I to anedyst co to zrobię, bo to jest chyba to coś, nie? To jest anedyst. To. Tak, to jest anedyst. To będziemy sobie dzisiaj z tego domek robić. Teraz to trochę tu wykopię tego, no i się widzimy zaraz. <clears throat> No i słuchajcie, sobie tutaj coś trochę porobiłem. I mam taki pomysł, nie? Taki plan. Tutaj sobie zrobiłem takie tajemne wejście do tej naszej pięknej bazy. Ci, którzy się teraz zobaczą, że zrobiłem owcę, jak mogę ją obciąć przecież, no to się sobie potrzebuję po prostu jedzenia, bo ja już mam łóżko, więc to mi za bardzo nie jest potrzebne. No i tutaj jest trochę owiec. Jak się zgubię, no to jestem głupi. Bo ja się bardzo szybko gubię, dlatego nie chcę zginąć. No to po prostu będę musiał zginąć, to będę szukać sobie tak. Krówka, no to jest dobrze. Na razie jak chodzi o jedzonko, to jest dobrze. Ja zrobię tutaj wielki ten, będę chciał to ze stone'a tam dokończyć, bo to są podobne bloki.
Tylko stone się łatwiej, cobblestone. Ze stone'a zrobić to. No, jak widzicie, tak wygląda mój bunkier. Widzicie? Budujemy bunkier. No i mam już kamień, nie? No i o co mi chodzi z tym? Że wchodzę w to, nie? No i robię to. Aha, to w ogóle nie jest podobne. No i co? Kamień cegły. No to tutaj mam tu kamień cegły, nie? Ale dzisiaj z tego kamienia cegły będę chciał strych budować. Nic nie mówiłem, że to jest podobne. W ogóle tak nie mówiłem. Ale wiecie, taki sam kolor praktycznie, że ja nie chcę was zanudzać, nie? Tym, jak ja to robię, więc wiecie co, pauza. I zacznę już budować ten mój bunkier, tak? Ten cały bunkier, ok? Widzimy się za chwileczkę. <laughs> Słuchajcie, minęło bardzo długo, zanim ja tutaj coś ogarnąłem. Jak widzicie tutaj drzewko i mam dużo tutaj drzewek i sobie mogę je tutaj posadzić. Posadzę tutaj drzeweczka. Bardzo dużo jabłek powypadało, co mi się bardzo podoba. Dużo drzew, widzę, że tutaj no coś się dzieje z nimi. Ja naprawdę jestem w ten... Nie wiem w czym. Nie mówcie, że chcę wam teraz zaprezentować mój tutaj, jakby to powiedzieć, bunkier. Jeszcze nie są gotowy, bo on jeszcze nie jest skończony. Jak widzicie, czekajcie, tak. Do czegoś to się w końcu przydało, nie? Tutaj mam te cegły, bo mi się bardzo podobają, nie? By było tutaj fajnie zrobić jeszcze tak, ale dobra. Wchodzę sobie teraz w to. Otwieram tutaj, zamykam, tutaj jest taki większy i tutaj będę chciał dać cegły lub anedyst, jak mi się uda. Jak mam tu jeszcze anedyst, ten... Zobaczymy. No i tutaj wejście do mojego tego, już tutaj sobie, no później to wszystko dokończę. Wiem, że mogę zrobić anedys. Wiem, wiedziałem, że mogę zrobić. Mogę zrobić to. No i teraz chyba będziemy mogli zrobić teraz sobie tutaj bloki. No bo dlaczego by nie? Tutaj będę chciał to dać, mówiłem wam przed chwilą o tym. Piszcie, czy chcecie więcej Minecrafta, dajcie rady. To jest nie jest najnowsza wersja, mówiłem 1, 1, 1, 1. No i dobra, anedyst jest. Teraz co może pójdziemy do kopalni. Tylko to się będzie rozpoczynało, to będę chciał tutaj jeszcze zrobić taki mały bunkierek sobie tutaj pod tym też. Zobaczcie, zrobię bunkier. O. Dobra, tylko teraz sobie pójdziemy. Tu jest dziura.
Dobra, to fajnie by było to załatać. Muszę tylko sobie się przygotować do tego. Dobra. To wszystko. Dobra, łopata się może jeszcze przyda. Dirt trochę zostanie. To nie znoszę, naprawdę. To jest jakbyśmy naprawdę musieli naciskać wciąż. Dirta mamy dużo, to się fajnie nam składa. Tego kilofa chyba nie potrzebujemy. Jakbyśmy jakiegoś cave'a napotkali, to może to by było nam potrzebne. W jakiś tam sposób. To też byśmy musieli odłożyć, to też byśmy musieli, to oczywiście też. Mamy kilof? Kilka kilofów postaram się jeszcze tutaj. Wow, jabłuszko potrzebuję. Złoto. Na razie nie mam złota. Mam jedzenie. Postaram się jeszcze tutaj. Dobra, jest jeszcze kamień tutaj. Tak. Nie mam pochodni. Mam pochodnie. Teraz trzeba się ustawić pod dobry. Tutaj łopata. To jedzonko. Coś takiego możemy wyruszyć. Dobra. Jesteśmy gotowi. Idziemy do kopalni. Ja bym tutaj się zacząłem już kopać, dlatego że potrzebowałem cobblestone'u, by zrobić stone'a, by wykonać, wiecie co, sami. Dobra, zacznijmy się kopać w dół. Może napotkamy jakiegoś fajnego cave'ixa. Jak zginę, to nic. To serio, to nic. To się da jeszcze ogarnąć. Anedys, to jest bardzo mi potrzebne. Anedys z chęcią sobie wezmę. To dosyć dużo. Mówiłem, że wezmę kilka kilofów, a nawet nie ogarnę. Anedys, bardzo ważna rzecz dla mnie. Fajnie było coś zjeść teraz. Ile to jest anedyzu? What the hell. No, ja wam bym powiedział, że to jest dosyć duży. Spory. Do tego jest tutaj anedyzu. No, tu czy coś takiego. Nie będę chciał granitu brać, bo niepotrzebny mi. Nie widziałem, myślałem, że to żelazo. Po co ja mam się tak kopać, jak ja mogę się kopać tak, jak prawdziwy gracz Minecraft. Dobra, to nie znoszę takiego czegoś. Zaraz mi się kilof i tak skończy, więc wiecie.
Nie no, no i tak będę musiał się szukać do bedrocka. Wiem, że bym potrzebował węgla. Węgiel? Okej. Pierwszy znak w tej kopalni, więc jest spoko. Będę musiał się dokopać. Ech, nie chcę zginąć, to jest to. Ale właśnie mi się tak kilof kończy, więc węgiel zaraz. Kurde, dużo tego węgla jest. No serio, dosyć dużo tego węgla. No i takie ja lubię, bo no węgiel jest dosyć przydatny czasami. Przydatny czasami, jak to brzmi bez sensu. X, Z, D, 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 D. Słuchajcie, ja się z wami żegnam. Jak chcecie więcej odcinków z Minecrafta, piszcie w komentarzach, zostawcie lajka. Do tego zostawcie też no, zostawcie lajka, subskrypcję. Wyniki konkursu są jutro, więc ja się z wami żegnam. Cześć.
This ain't over.